Ta osoba myśli o tobie każdego dnia. Noszą na swoich barkach ciężar uczynionego zła, co ją pochłania. Chce cię przeprosić, ale strach przed twoją reakcją ją paraliżuje. Nie wie, czy jesteś gotów słuchać, czy wciąż jest miejsce na odkupienie. Próbowała się dotąd przygotować tysiące razy na to, co powiedzieć. Starała się znaleźć sposób, aby naprawić błąd, ale zawsze się cofała. Cisza stała się barierą między wami. A teraz wszystko, czego potrzebuje, to abyś wiedział. Żal jest prawdziwy. Gdyby ta osoba skontaktowała się z tobą dziś, czy byłbyś gotów słuchać? Wielokrotnie trzymała telefon w ręku, pisała wiadomości, których nigdy nie wysłała, myślała o tym, aby zadzwonić, ale strach ścisnął jej gardło i powstrzymał przed działaniem. To, czego nie wiesz, to, że ta osoba była kilka sekund od zapukania do twoich drzwi, ale zrezygnowała. Odwróciła się i odeszła, nosząc ten sam ciężar, który towarzyszy jej od tak dawna. Zastanawia się, co by się stało, gdyby się odważyła, gdyby miała odwagę. Czy spojrzałbyś na nią z pogardą, czy dałbyś jej szansę, aby mogła wyjaśnić? Czy wysłuchałbyś jej prośby o przebaczenie, czy odwróciłbyś się plecami jako formę kary? Może uważasz, że nie zasługuje na to. Być może w głębi duszy wiesz, że jej błąd był zbyt wielki, że pewne rany nie goją się po zwykłym przeprosinach, ale ta osoba nie szuka łatwej odpowiedzi. Chce ci powiedzieć prawdę. Czy pamiętasz ten moment, to co się stało? Uczucie, które pozostało w tobie? Ona także pamięta. Tylko w przeciwieństwie do ciebie nie ma kropki na końcu. Ty poszedłeś dalej w swoim życiu jak mogłeś. Ona utknęła w tym, co zrobiła. Przeżywała to wszystko setki razy, ale nie ma znaczenia, ile razy myśli, aby się cofnąć. Rzeczywistość się nie zmienia. Przeszłości nie można zmienić. Wszystko, co ma, to teraz. Jedyną rzeczą, którą może zrobić, to prosić o twoje przebaczenie. Ale czy jesteś nadal gotów, aby słuchać? Dni mijają, a ona wciąż nosi ten ciężar. Może dla ciebie to wszystko to już blizna, coś, co zostało za tobą. Ale dla niej to otwarta rana. Żal narasta z każdym dniem, dusząc jej spokój. Chciałaby powiedzieć to, co trzeba, ale boi się, że może być za późno. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, ile razy ktoś chciał ci się przeprosić i nigdy nie miał odwagi? Ile historii pozostało niedokończonych, ponieważ strach był silniejszy niż odwaga? Ta osoba nie próbuje usprawiedliwić tego, co zrobiła. Nie chce cię do niczego przekonywać. Chce tylko, żebyś wiedział, że to, co się stało, nie przeszło niezauważone, że błąd został odczuty, że wina wciąż ciąży. Chciałaby cofnąć czas, zmienić sposób, w jaki wszystko się wydarzyło, zapobiec bólowi, który ci zadała. Ale nie może.
Jedyne, co może teraz zrobić, to spróbować naprawić, nawet wiedząc, że być może to niemożliwe. A co jeśli zebrałaby odwagę i powiedziała? Czy byś wysłuchał? Czy dałbyś jej szansę, aby powiedziała to, co nigdy nie miała odwagi wypowiedzieć? Czy już jest za późno? Milczenie stało się murem między wami. Może tego nie dostrzegasz, ale ta osoba była blisko jego przełamania. Przećwiczyła swoje słowa tak wiele razy, że mogłaby je powtórzyć bez wysiłku, ale gdy staje przed możliwością mówienia, wszystko zamiera. Ona nie chce tylko uwolnić się od tego ciężaru, chce, żebyś wiedział, że żałuje, że gdyby mogła cofnąć czas, zrobiłaby to inaczej, że nie zasługujesz na noszenie tej rozgoryczenia samemu. Ale co jeśli na moment złamałbyś ten cykl? Co jeśli zrozumiałbyś, że wciąż jest coś, co powinno być powiedziane między wami? Bo czy ci się to podoba, czy nie, jest wyznanie czekające na dokonanie, prawda, którą trzeba ujawnić, a w głębi duszy to czujesz. Pytanie brzmi, czy jesteś gotów, aby słuchać? Ona nie śpi dobrze od dni. Spędza noce na przeżywaniu tego, co się wydarzyło, próbując zrozumieć, co powstrzymało ją przed działaniem w inny sposób. To nie kwestia dumy, to nie strach przed przyznaniem się do błędu. To obawa, że nawet z wszystkimi odpowiednimi słowami nadal zostanie odrzucona. Bo wie, że niezależnie od tego, jak szczera by była, może to nie wystarczyć dla ciebie. Może niczego nie zmienić. Ale mimo to musi spróbować. Gdyby mogła mówić, czy byś słuchał? Gdyby teraz stanęła przed tobą z oczami pełnymi żalu, dałbyś jej szansę na wyjaśnienie? Czy wolałbyś nadal tego nie wiedzieć? Możesz tego nie zauważyć, ale przeznaczenie popycha tę osobę ku chwili wyznania. Małe sygnały pojawiają się cały czas. Miejsca, wspomnienia, ludzie, którzy niechcący wspominają twoje imię. Czuje, że nie może już dłużej uciekać. Problem polega na tym, że nie wystarczy chcieć. Trzeba mieć odwagę. A ta odwaga może przyjść tylko wtedy, gdy będzie choć mała szansa, że jesteś gotów słuchać. A co jeśli w tej chwili ta osoba zbiera siły, by się do ciebie zgłosić? Odrzuciłbyś ją, nawet nie dając jej okazji do mówienia? Czy dałbyś jej przestrzeń, by powiedziała to, co nosi w sobie od tak dawna? Ona wie, że nie może zmienić przeszłości, ale wie, że może spróbować zmienić teraźniejszość. Co byś zrobił, gdybyś wiedział, że ta osoba zamierza się z tobą skontaktować? Gdybyś teraz otworzył swój telefon i zobaczył wiadomość od niej, jak byś zareagował? Bo w taki czy inny sposób ta prośba o przebaczenie jest w drodze. A gdy dotrze, decyzja nie będzie już jej, będzie twoja. Jedynym pytaniem, jakie pozostaje, jest, czy jesteś gotów, by słuchać? Przebaczenie jest w drodze. Jesteś gotów, by słuchać?
Ona jest na skraju podjęcia decyzji. Może już zdecydowała, ale wciąż nie znalazła siły, by to wcielić w życie. Może w tej chwili patrzy na swój telefon, widząc na ekranie twoje imię, a jej palce unoszą się nad klawiaturą. A może stoi przed drzwiami, próbując zebrać odwagę, by zapukać. Czas nie stoi w miejscu, a każda mijająca sekunda sprawia, że jej agonia rośnie. Wątpliwość ją pożera. Czy ona mnie usłyszy? Jej oczy są obciążone winą. Słowa tkwią jej w gardle, ale nie chce już uciekać. Musi, abyś wiedział, co nosi w sobie. Czy to czujesz? Ten niewidzialny ciężar między wami, coś nierozwiązanego, coś, co nie zostało powiedziane? Cisza krzyczy, nawet gdy nikt nie mówi. I w głębi duszy zdajesz sobie sprawę, że ta historia jeszcze się nie skończyła. Ale gdy prawda w końcu wyjdzie na jaw, jak zareagujesz? Może myślisz, jeśli tak bardzo chce rozmawiać, dlaczego po prostu nie powie tego od razu? Ale strach paraliżuje. A co jeśli wszystko, co powie, będzie na próżno? A co jeśli spojrzysz jej w oczy i nie zobaczysz tam nic poza bólem, który był spowodowany? A co jeśli jedyną odpowiedzią, jaką otrzyma, będzie milczenie? Bo jest coś gorszego niż odrzucenie – obojętność. Ona chce rozmawiać, ale musi czuć, że istnieje chociażby minimalna szansa, że jej głos zostanie usłyszany. Wie, że możesz jej nie wybaczyć. Wie, że może to nie wystarczyć, ale to nie powstrzymuje jej od pragnienia, by przynajmniej przez chwilę usłyszał ją. Czy jesteś na to gotowy? Czas się kończy. Nie może dłużej odkładać tej decyzji, bo jest moment, w którym milczenie dusi bardziej niż jakakolwiek odpowiedź. A ten moment dla niej właśnie nastał. Chce ci wszystko powiedzieć. Chce spojrzeć ci w oczy i otworzyć swoje serce. A jedyną rzeczą, która ją powstrzymuje, jest strach, że gdy już wszystko zostanie powiedziane, ty po prostu odwrócisz się i odejdziesz. A co z tobą? Co zrobisz, gdy ta osoba w końcu znajdzie odwagę, by przemówić? Ponieważ jedna rzecz jest pewna, ta rozmowa się zbliża, a gdy nadejdzie, wybór będzie twój. Czy jesteś gotów podjąć decyzję? Ona wyobrażała sobie to spotkanie tysiące razy. Myślała o każdym szczególe, miejscu, momencie, słowach, ale wie, że w rzeczywistości nic nie dzieje się tak, jak zaplanowano. Może czekasz na idealne przeprosiny, coś, co sprawi, że wszystko będzie miało sens, co uzasadni ból. Ale to nie istnieje. Nie może wymazać przeszłości, nie może cofnąć tego, co zostało zrobione. Ale może tak powiedzieć ci prawdę. I gdy to nastąpi, gdy jej głos w końcu przełamie ciszę, będziesz wiedział, że nadszedł moment, by wybrać, czy chcesz nadal nosić tę historię jak otwartą ranę, czy pozwolisz, aby przynajmniej ciężar został podzielony. Teraz spójrz w głąb siebie, co czujesz? Czy czujesz złość, ból, obojętność? Czy może w głębi duszy część ciebie też chce usłyszeć, co ta osoba ma do powiedzenia?
Bo coś w tobie wciąż pyta, a co jeśli? A co jeśli ta osoba naprawdę będzie żałować? A co jeśli ta rozmowa jest konieczna, aby ruszyć naprzód? A co jeśli to ostatnia szansa, aby rozwiązać to, co pozostało nierozwiązane? Przeszłości nie można zmienić, ale to, co robisz teraz, możesz. Czy jesteś gotów na tę rozmowę? Czy wybierzesz milczenie? Ta osoba już jest w drodze. Co zrobisz, gdy przybędzie? Teraz decyzja leży w twoich rękach. Nie ma już gdzie uciec. Ona próbowała ukryć te żale, próbowała ruszyć naprzód bez oglądania się za siebie, ale prawda zawsze znalazła sposób, by się ujawniać. A teraz wszystko sprowadza się do jednego momentu. Chwili, w której słowa, które nigdy nie zostały wypowiedziane, w końcu zostaną wypowiedziane. Czy to czujesz? Tę napiętą atmosferę w powietrzu? Coś ma się wydarzyć. Wiesz o tym. Może przyzwyczaiłeś się do milczenia. Może nauczyłeś się żyć z nieobecnością tej osoby. Ale czy uczucie naprawdę zniknęło? Czy zostało jedynie pogrzebane pod warstwami czasu i dumy? Bo ponieważ w głębi duszy coś wciąż pulsuje, resztki nieskończonej historii. Wiesz, że kiedy ta rozmowa się odbędzie, nic już nie będzie takie jak wcześniej. Pytanie brzmi, czy jesteś na to gotowy? Ona już czuje twoją obecność, zanim jeszcze cię zobaczy. Serce przyspiesza. Umysł próbuje przewidzieć każdą twoją możliwą reakcję. Ale prawda jest taka, że nic nie może jej przygotować na to, co nadchodzi. Nie wie, czy wysłuchasz jej do końca. Nie wie, czy ją wybaczysz, czy słowa, które nosiła tak długo, pozostaną w powietrzu bez odpowiedzi. Mimo to musi spróbować. Widzi, że możesz się odwrócić. Możesz zamknąć ten rozdział, nie dając szansy na nowe zakończenie. Ale co, jeśli na chwilę po prostu ją wysłuchasz? Nie po to, aby to uzasadnić, nie aby zmazać to, co się wydarzyło, ale po to, aby zrozumieć. Bo czasami to, czego brakuje, to nie idealne przeprosiny. Czasami wszystko, czego brakuje, to prawda wypowiedziana w odpowiednim momencie. A ten moment nadchodzi. Droga do ciebie już się zaczęła. Nie wie, co znajdzie, gdy stanie przed tobą, ale wie, że musi dotrzeć do końca. Możesz nadal udawać, że ta historia się skończyła, lub możesz zaakceptować, że między wami wciąż żyje coś, co trzeba rozwiązać. Możesz wybrać ignorowanie, możesz udawać, że już to przezwyciężyłeś. Ale co, jeśli w głębi duszy to wciąż cię dotyka? A jeśli, gdy spojrzysz w jej oczy, zrozumiesz, że coś w tobie również czekało na ten moment? Przeszłość mogła być bolesna, ale to, co teraz zrobicie, może wszystko zmienić. Ostatnia szansa stoi przed tobą. Kiedy ta osoba w końcu przemówi, czy wysłuchasz? Czy pozwolisz, aby cisza była ostatnią odpowiedzią? Ona jest bliżej, niż się spodziewasz. Teraz decyzja już nie należy do niej. Należy do ciebie. Co zrobisz?
Czas się kończy, ona już jest w drodze. Każdy krok przybliża ją do chwili, w której w końcu wszystko zostanie postawione przed tobą. Cisza, która kiedyś wydawała się rozwiązaniem, teraz stała się nie do zniesienia. A ty? Jak zareagujesz? Czy będziesz udawać, że to wszystko się nie liczy? Że już to przezwyciężyłeś? Że ta rozmowa nic nie zmienia? Czy staniesz w obliczu prawdy, że coś w tobie pragnie tej odpowiedzi? Bo czy ci się to podoba, czy nie, niektóre historie nie kończą się w przeszłości. Niektóre wracają, by nas skonfrontować, aby nas przetestować, aby dać nam ostatnią szansę. A teraz ta szansa stoi przed tobą. Ona nie wie, jak zacząć. Słowa są pomieszane, utknęły jej w gardle. Strach ją paraliżuje, ale tym razem nie może się cofnąć. Tym razem musi iść do końca. I wtedy jej oczy spotykają się z twoimi. Czujesz to? Ten niewidzialny ciężar, który zdaje się wypełniać przestrzeń między wami? Ta napięta atmosfera, która sprawia, że oddech staje się cięższy, że czas wydaje się płynąć wolniej? Coś ma zostać powiedziane. Coś, co może zmienić to, co pozostało z tej historii. Ale to, co się naprawdę liczy, to nie tylko to, co ma do powiedzenia. To, co naprawdę ma znaczenie, to, co jesteś gotów usłyszeć, bo słowa mogą zmienić wszystko. Wyznanie może otworzyć rany lub je zagoić. Może być kropką końcową bolesnego rozdziału lub początkiem nowej strony. A teraz przed tobą jest ten wybór. Wasze oczy się spotykają i przez chwilę wszystko, co było skrywane, wychodzi na jaw. Ból, żal, niepewność. I w głębi serca rodzi się pytanie, czy jesteś gotów wybaczyć? Czy może niektóre rzeczy po prostu nie mogą zostać pozostawione w przeszłości? Ona bierze głęboki oddech. Chwila nadeszła, ale zanim słowa wydobędą się z jej ust, zanim prawda wyjdzie na jaw, jest coś, co musi zostać odpowiedziane. Co czujesz? Czego chcesz? Bo po tym nie ma już odwrotu. To twoja ostatnia szansa. Co zamierzasz zrobić? Decyzja należy do ciebie. Stoi przed tobą. Oczy wypełnione niepewnością, serce ciężkie od wszystkiego, co wciąż nie zostało powiedziane. To jest ten moment. Nie ma już czasu na ucieczkę. Możesz wybrać, aby się odsunąć. Możesz zignorować to, co ma być powiedziane. Możesz zachować milczenie i pozwolić, by ta historia zakończyła się bez odpowiedzi. Ale czy to naprawdę zakończyłoby to, co się wydarzyło? Czy w twoim wnętrzu ta rana już się zagoiła, czy tylko została przykryta przez czas? Ona nie wie, jak zareagujesz. Nie wie, czy twój wzrok będzie zimny, czy twoje słowa będą twarde, czy będzie szansa, że ten błąd zostanie zrozumiany. Jednak pomimo to zaryzykowała. Zebrała odwagę.
Jest tutaj. A ty? Masz odwagę, by słuchać? Bo przebaczenie nie polega na usprawiedliwieniu. Nie polega na wymazaniu tego, co się wydarzyło. Przebaczenie to wybór. Wybór, by uwolnić ból. Wybór, by zakończyć ten cykl. Wybór, by iść dalej, nie nosząc tego ciężaru w sobie. Możesz słuchać i mimo to zdecydować się nie przebaczyć. Możesz zrozumieć i mimo to wybrać dystans. Ale nie możesz zaprzeczyć, że ta rozmowa musiała się odbyć. Więc zanim ta szansa umknie, zanim ta historia pozostanie bez zakończenia, spójrz w głąb siebie i odpowiedz, co jest silniejsze w tobie. Zawód czy pragnienie, by iść naprzód. Moment nadszedł. Teraz wszystko zależy od twojej odpowiedzi. Jeśli ta historia miała sens dla ciebie, zostaw swój like i podziel się swoją opinią w komentarzach. Co byś zrobił w tej sytuacji? Czy dałbyś szansę tej osobie, by mówiła? A jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, zasubskrybuj teraz. Czeka na ciebie wiele więcej takich historii. Wybór jest w twoich rękach. Co zrobisz?